Witajcie, mam na imię Ania. Chciałam podzielić się z Wami pewną historią, która sprawiła, że pół roku od amputacji znów jestem niezależna i aktywna zawodowo. Ottobock pomógł zarówno mi, jak i mojemu pracodawcy, który chciał, abym jak najszybciej powróciła do pracy, ale nie wiedział do końca, jak zrobić to pod względem formalnym.
Informacja, że Ania, mój pracownik, uległ bardzo poważnemu wypadkowi, była wstrząsająca nie tylko dla mnie, ale również dla moich współpracowników. No i tak naprawdę pytania, jaki jest stan zdrowia Ani, jak szybko wróci do zdrowia. Bardzo nam zależało, żeby jak najszybciej wróciła do pracy, no i mogła zajmować się tymi sprawami, kontynuować te sprawy, które rozpoczęła. Dla mnie było ważne w tym momencie, żeby dać Ani też wsparcie i ją odpowiednio zmotywować do tego, żeby wróciła i żeby była z nami. Po wyjściu ze szpitala Ania została poddana rehabilitacji i od razu uzyskała bezpośrednie wsparcie ze strony specjalistów Centrum Ortopedycznego Ottobock.
Spotkałam się z fizjoterapeutą, technikiem ortopedą oraz doradcą prawno-medycznym. Technik i fizjoterapeuta przeprowadzili ze mną wywiad, przeanalizowali moje potrzeby fizjologiczne i życiowe, czyli w jaki sposób będę chciała korzystać z protezy, co robię na co dzień, czym się zajmuję i w jakim stopniu jestem sprawna i mobilna. Zaproponowali konkretne elementy do przygotowania protezy. Fizjoterapeuta przekazał mi również, że nauczy mnie chodzić w protezie, pokaże ćwiczenia z protezą i bez oraz wyjaśni, jakie funkcje posiada proteza, aby wykorzystać ją w pełnej możliwości. Doradca prawno-medyczny natomiast przeprowadził mnie przez wszystkie okoliczności mojej nowej sytuacji, czyli funkcjonowania społecznego i zawodowego jako osoby niepełnosprawnej. Powiedział zarówno o tym, jakie dokumenty potrzebuję, i udzielił szczegółowych informacji dotyczących możliwości zatrudnienia, a w moim konkretnym przypadku w miarę możliwości szybkiego powrotu do pracy już wcześniej wykonywanej. I uwaga! Pół roku od wypadku powróciłam do pracy.
Ania jest pierwszym naszym pracownikiem, który ma taką niepełnosprawność. No i umożliwienie tego powrotu do pracy, sprostanie tym wszystkim wymogom, no nie jest łatwe. Musieliśmy dostosować przede wszystkim jej miejsce pracy do oczekiwanych warunków i tutaj nie ukrywam, że olbrzymie wsparcie uzyskaliśmy ze strony specjalistów Centrum Ortopedycznego Ottobock. Bardzo się cieszę, że Ania wróciła tak szybko do nas. Jest również takim pozytywnym przykładem i pozytywnie wpływa na pozostałą kadrę. I motywacja, determinacja naprawdę wiele nas uczy.
I myślę, że ten przykład Ani jest takim świadectwem tego, że chcieć za wszelką cenę osiągać cel, a w tym przypadku Ani powrót do pracy, zależy tylko i wyłącznie od nas.
Jeśli macie wątpliwości, pytania odnośnie protezy, finansowania, porad prawnych lub pewne kwestie są dla Was niejasne, kontaktujcie się z Centrum Ortopedycznym Ottobock. Mi pomogli.